Dla większości ludzi są synonimem raju na ziemi. Lazurowy ocean, złote plaże, palmy kołyszące się na wietrze. Hawaje, jedno z najbardziej odizolowanych miejsc na kuli ziemskiej. Archipelag składający się ze 137 wysp i atoli, z których tylko 8 jest zamieszkanych. To też najmłodszy stan USA i jedyny położony w całości na wyspach. Nic dziwnego, że co roku przyjeżdżają tu miliony turystów. Jednak Hawaje to coś więcej niż piękne widoki. To miejsce, które odgrywa kluczową rolę w światowej polityce, gospodarce i strategii militarnej Stanów Zjednoczonych. Co sprawia, że są aż tak ważne? Dlaczego Stany Zjednoczone tak kurczowo się ich trzymają? Jakim cudem wyspy pośrodku oceanu stały się jednym z kluczowych punktów na geopolitycznej mapie świata? I co ma z tym wspólnego ruch płyt tektonicznych? Hawaje to punkt na mapie, który wydaje się zupełnie oderwany od reszty świata. 3700 km do Kalifornii, niewiele mniej do Japonii. Gdziekolwiek spojrzeć, z każdej strony ocean. A jednak to właśnie tutaj znajdują się jedne z najważniejszych baz wojskowych Stanów Zjednoczonych, w tym Pearl Harbor. Przypadek? Ani trochę. Hawaje są jakby bramą między Ameryką, Azją i Oceanią. Kto je kontroluje, ten trzyma rękę na pulsie Pacyfiku, zarówno pod względem handlu, jak i strategii militarnej. Z tego właśnie powodu w XX wieku archipelag stał się kluczowym punktem globalnej polityki. Ale zanim znalazł się w centrum światowych rozgrywek, zanim ktoś w ogóle zaczął je traktować jako kartę przetargową, nie było go wcale. Hawaje to archipelag, który teoretycznie nie powinien istnieć. A jednak powstał. I to w sposób, który nadal trwa. Wszystko zaczęło się pod wodą, za przyczyną tzw. plamy gorąca lub punktu gorąca, czyli obszaru w płaszczu ziemi, z którego unosi się ciepło. To coś jak wyrwa w skorupie ziemskiej, przez którą magma wydostaje się na powierzchnię. Pacyficzna płyta tektoniczna powoli przesuwa się nad tym punktem, a lawa nieustannie wypływa, budując kolejne wyspy. To dlatego Big Island, największa wyspa Hawajów, wciąż rośnie. Mauna Loa i Kilauea, dwa wulkany, które nigdy nie zasypiają, co jakiś czas przypominają, że archipelag nie jest czymś stałym. On się tworzy na naszych oczach. Ale to działa w obie strony. Starsze wyspy, takie jak Kauai, powoli ulegają erozji. Ocean odbiera to, co kiedyś zostało odebrane jemu. Mieszkańcy archipelagu doskonale wiedzą, że ziemia, na której mieszkają, nie jest i nigdy nie będzie naprawdę stabilna. Trzęsienia ziemi, erupcje, tsunami to część codzienności. A jednak miliony ludzi przyjeżdżają tu każdego roku w poszukiwaniu raju na ziemi. I rzeczywiście, na pierwszy rzut oka wszystko wydaje się spokojne i harmonijne. Ale pod tą rajską powierzchnią Hawaje to ziemia w nieustannym ruchu. Dosłownie i w przenośni.
Na trzeciej co do wielkości wyspie archipelagu i najbardziej zaludnionej wyspie stanu Hawaje, Oahu, znajduje się Pearl Harbor, kluczowa baza marynarki wojennej USA. Większości z nas kojarzy się ona głównie z atakiem w 1941 roku, ale to miejsce nadal odgrywa kluczową rolę w obronie i kontroli nad Pacyfikiem. To stąd Stany Zjednoczone monitorują sytuację w regionie, zabezpieczając swoje interesy. Gdy pierwsi osadnicy dotarli na Hawaje, stworzyli zorganizowane społeczeństwo. Każda wyspa miała swoich przywódców, zwanych alii, dziedzicznych władców, którzy rządzili według sztywnej hierarchii społecznej. Zasady były jasne, a system bardzo uporządkowany. Hawajczycy rozwinęli rolnictwo i żyli w harmonii z naturą, traktując ziemię jak coś świętego. Nikt wtedy nie mógł przewidzieć, że ich wyspy staną się miejscem, o które będą walczyć światowe potęgi. Przez setki lat Hawaje żyły własnym rytmem, niemal odcięte od reszty świata. Rdzenni mieszkańcy rozwijali swoje społeczeństwo, pielęgnowali tradycje i żyli w zgodzie z naturą. Ale wszystko zmieniło się w 1778 roku, kiedy na horyzoncie pojawił się statek, a wraz z nim historia, która odmieniła losy całego archipelagu. Kapitan James Cook, brytyjski odkrywca, był pierwszym Europejczykiem, który oficjalnie udokumentował istnienie Hawajów. Jego przybycie zapoczątkowało erę kontaktów z Zachodem, która w krótkim czasie całkowicie przewróciła do góry nogami życie rdzennych mieszkańców. W tamtym czasie populacja Hawajczyków szacowana była na 150 do 300 tysięcy osób, ale wkrótce po pojawieniu się Europejczyków zaczęła gwałtownie spadać. Powód? Choroby, które przybysze przywieźli ze sobą. Ospa, odra i inne infekcje, na które rdzenni mieszkańcy nie mieli odporności, dotknęły całe społeczeństwo. Hawajczycy tracili bliskich i tracili też stabilność swojego społeczeństwa. Jednak choroby nie były jedynym zagrożeniem. Hawaje, dotąd niezależne, zaczęły być wciągane w zachodni system gospodarczy. Ich położenie na środku Pacyfiku sprawiało, że stały się kluczowym punktem na trasach handlowych między Ameryką Północną, Azją i Europą. Statki żeglarzy i kupców zaczęły regularnie zawijać do hawajskich portów, przywożąc nowe towary i nowe wpływy, które stopniowo rozsadzały dawne tradycje od środka. A zmiany przyspieszały. Hawaje, dotąd samowystarczalne, zaczęły tracić kontrolę nad własnym losem. Ich położenie i bogactwa naturalne sprawiały, że z każdym rokiem stawały się coraz bardziej atrakcyjne dla obcych mocarstw. Rdzenni mieszkańcy stopniowo tracili wpływy, a Zachód umacniał swoją obecność. W tym burzliwym czasie na scenę wkroczył Kamehameha I, Wódz z Big Island, który miał zmienić bieg historii. Na początku XIX wieku rozpoczął proces unifikacji Hawajów. Nie był to łatwy wyczyn. Przez wieki wyspy miały własnych przywódców i rywalizowały ze sobą. Ale Kamehameha wykorzystał europejskie technologie wojskowe i nowoczesne strategie, by przejąć kontrolę nad całym archipelagiem. Podczas gdy tradycyjne hawajskie armie walczyły drewnianą bronią i włóczniami, on miał do dyspozycji broń palną i armaty zdobyte od zagranicznych handlarzy. Do tego otoczył się doradcami z Europy i Ameryki, którzy nauczyli jego wojsko nowoczesnych strategii. Dzięki temu w stosunkowo krótkim czasie przejął kontrolę nad całym archipelagiem. Po raz pierwszy w historii wszystkie wyspy były zjednoczone pod jednym władcą. Królestwo Hawajów stało się faktem. Ale nawet jeśli politycznie przyniosło to stabilizację, dla rdzennych mieszkańców nie oznaczało to spokoju. Choroby sprowadzone przez Europejczyków w dalszym ciągu dziesiątkowały ludność. Przed ich przybyciem na Hawajach mogło mieszkać nawet 300 tysięcy ludzi. 100 lat później ta liczba spadła do zaledwie 71 tysięcy. Epidemie, a do tego zmiany w stylu życia sprawiły, że rdzenna społeczność była coraz słabsza i coraz bardziej uzależniona od obcych wpływów. Zjednoczenie wysp otworzyło je na świat. Hawaje zaczęły budować stosunki dyplomatyczne z USA, Wielką Brytanią i Francją. Ale otwarcie drzwi oznaczało również, że coraz więcej obcych sił chciało przez nie wejść. Było tylko kwestią czasu, zanim duże mocarstwa zaczną się interesować archipelagiem. Nie tylko handlowo, ale także politycznie i militarnie. Na horyzoncie pojawili się nowi przybysze, misjonarze chrześcijańscy, głównie z USA. Przybyli z jednym celem – nawrócić Hawajczyków. Jednak ich wpływ sięgał znacznie dalej, kształtując przyszłość wyspy w sposób, którego nikt się nie spodziewał. To oni stworzyli system pisma dla języka hawajskiego, zapisując go alfabetem łacińskim i nadając mu nową formę. Ale jednocześnie niszczyli to, co stanowiło fundament miejscowej kultury. Tradycyjne wierzenia uznali za pogańskie, a zwyczaje za zagrożenie. Odrzucili hula, święty taniec Hawajczyków, w którym rytm i ruch opowiadały historię przodków. Rozbili system kapu, zbiór praw i zasad regulujących codzienne życie, uważając go za przeszkodę dla prawdziwej wiary. Przynieśli nowe słowa, ale odebrali stare historie. Wprowadzili własne zasady, ale zburzyli porządek, który przez wieki kształtował wyspy. A to był dopiero początek zmian. Hawaje zaczęły się gospodarczo przekształcać, a główną siłą napędową tej przemiany stali się plantatorzy trzciny cukrowej. Wielu z nich było potomkami misjonarzy, którzy zamiast ewangelizacji zobaczyli w wyspach ogromny potencjał biznesowy. Uprawa trzciny stała się motorem napędowym hawajskiej gospodarki, ale miała swoją cenę.
Spadek liczby rdzennych mieszkańców sprawił, że plantatorzy zaczęli sprowadzać tanią siłę roboczą, głównie z Japonii, Chin, Filipin i innych krajów Azji. W krótkim czasie Hawaje stały się społeczeństwem wielokulturowym, ale jednocześnie zaczęły narastać napięcia społeczne i podziały ekonomiczne. Pod koniec pierwszej połowy XIX wieku zagraniczne wpływy rosły w zastraszającym tempie. W 1843 roku Wielka Brytania na krótko przejęła archipelag, próbując wymusić korzystne umowy handlowe. Był to pierwszy sygnał, że Hawaje stają się polem rywalizacji wielkich mocarstw. Kolejne dekady miały pokazać, że walka o kontrolę nad Hawajami dopiero się rozkręca. Pod koniec XIX wieku napięcie na Hawajach sięgnęło zenitu. Coraz silniejsze wpływy zagraniczne sprawiły, że rdzenni mieszkańcy mieli coraz mniej do powiedzenia we własnym kraju. W 1887 roku biała elita wymusiła na królu Kalakaua podpisanie tzw. Konstytucji bagnetowej. Nazwa nie jest przypadkowa. Król podpisał dokument pod wyraźną presją. Konstytucja drastycznie ograniczyła jego władzę i przekazała kontrolę nad polityką w ręce zagranicznych właścicieli ziemskich i biznesmenów. To był pierwszy krok do całkowitego upadku monarchii. Kolejny krok w tę stronę nastąpił w 1893 roku, gdy na Hawajach doszło do zamachu stanu. Grupa amerykańskich przedsiębiorców i polityków, wspieranych przez wojsko USA, obaliła królową Liliuokalani, ostatnią monarchinię Hawajów. Zamach był efektem wielu napięć. Gospodarka archipelagu stała się uzależniona od rynku amerykańskiego, a biała elita obawiała się, że królowa odzyska pełnię władzy. Przewrót przeprowadzono szybko i skutecznie. Pod groźbą użycia siły Liliuokalani została zmuszona do abdykacji. Nowo powstały rząd tymczasem natychmiast zwrócił się do Stanów Zjednoczonych z prośbą o aneksję Hawajów, twierdząc, że to jedyny sposób na zapewnienie stabilności politycznej i gospodarczej. Ale ówczesny prezydent USA, Grover Cleveland, zupełnie nie kupił tej narracji. Uznał zamach za nielegalny i odmówił aneksji, a nawet zaproponował przywrócenie monarchii. Tyle że nowi władcy Hawajów nie mieli zamiaru oddać władzy. Sytuacja zmieniła się w 1897 roku, gdy w USA wybrano nowego prezydenta, Williama McKinleya, zwolennika ekspansjonistycznej polityki. W tamtym czasie trwała wojna hiszpańsko-amerykańska, a Hawaje, położone w sercu Pacyfiku, były już wtedy bardzo ważnym punktem strategicznym. Pearl Harbor było naturalnym portem, który dawał USA przewagę zarówno militarną, jak i handlową. Wykorzystując globalne zamieszanie, USA oficjalnie zaanektowały Hawaje w lipcu 1898 roku i uczyniły je swoim terytorium.
Dla Amerykanów było to pragmatyczne posunięcie. Kontrola nad Hawajami oznaczała wzmocnienie ich pozycji na Pacyfiku. Dla rdzennych Hawajczyków oznaczało to ostateczną utratę suwerenności. Monarchia przestała istnieć, a archipelag został włączony do amerykańskiego systemu wojskowego i gospodarczego. Rozpoczęła się intensywna militaryzacja. Budowano drogi, porty, bazy wojskowe, a Hawaje stawały się coraz bardziej podporządkowane zagranicznym inwestorom. W kolejnych latach rola archipelagu w globalnej polityce rosła, a jej kluczowe znaczenie ujawniło się w XX wieku, zwłaszcza podczas II wojny światowej. Pearl Harbor, leżące na Oahu, stało się najważniejszą bazą marynarki wojennej USA, punktem obronnym przed zagrożeniami z Azji i miejscem projekcji amerykańskiej siły militarnej w regionie. A potem przyszedł 7 grudnia 1941 roku. Japońska armia przeprowadziła niespodziewany atak na Pearl Harbor, mając na celu zniszczenie amerykańskiej floty i uniemożliwienie Stanom Zjednoczonym interwencji w Azji Południowo-Wschodniej. Skutki były katastrofalne. W jeden dzień zatopiono lub poważnie uszkodzono ponad 20 okrętów, zniszczono 300 samolotów, a życie straciło ponad 2400 osób, zarówno amerykańskich żołnierzy, jak i cywilów. Atak na Pearl Harbor zmienił bieg historii. Stany Zjednoczone przystąpiły do II wojny światowej, a Hawaje stały się główną bazą operacyjną dla działań USA na Pacyfiku. To właśnie stąd dowodzono przełomowymi bitwami, m.in. o Midway i Guadalcanal, które zatrzymały japońską ekspansję. Hawaje przestały być tylko odległym terytorium USA, stały się kluczowym punktem amerykańskiej strategii wojskowej. To, co zaczęło się jako archipelag zamieszkany przez polinezyjskich żeglarzy, przez kolejne wieki ewoluowało w centrum globalnych interesów, które wciąż znajduje się na styku wielkich mocarstw. Po II wojnie światowej Hawaje przeszły kolejną transformację, tym razem pod znakiem militaryzacji na niespotykaną skalę. Powstawały nowe bazy wojskowe, pasy startowe i centra logistyczne, a archipelag jeszcze mocniej wplótł się w globalne strategie obronne USA. Miało to jednak swoją cenę. Kaho'olawe, jedna z wysp, została przekształcona w poligon wojskowy. Doprowadziło to do zniszczenia środowiska i nieodwracalnych szkód w ekosystemie. Rdzenni mieszkańcy tracili ziemię, państwo konfiskowało tereny pod bazy wojskowe, a Hawajczycy musieli godzić się na coraz większe ograniczenia. Po wojnie znaczenie Pearl Harbor tylko rosło. Podczas zimnej wojny baza stała się ważnym elementem strategii USA w walce z wpływami ZSRR na Pacyfiku. Dziś spełnia tę samą rolę, ale tym razem w kontekście rosnącej potęgi Chin i napięć w regionie Indo-Pacyfiku.
Wojskowa rola Hawajów to tylko część tej historii. Po II wojnie światowej archipelag zmienił się także gospodarczo i kulturowo, tym razem za sprawą innego czynnika – turystyki. Boom turystyczny rozpoczął się wraz z rozwojem lotnictwa pasażerskiego. Nagle rajskie wyspy, dotąd odległe i niedostępne, stały się wakacyjnym marzeniem milionów ludzi. W 2018 roku Hawaje odwiedziło niemal 10 milionów turystów, a turystyka stała się głównym silnikiem gospodarki. Oahu stało się jej centrum. Hotele, kurorty i cała infrastruktura turystyczna skupiły się właśnie tutaj, ale inne wyspy także zaczęły czerpać zyski z nowej fali gości. Problem w tym, że turystyka to nie tylko korzyści finansowe. Wzrost liczby turystów wiązał się z wyższymi kosztami życia, degradacją środowiska i rosnącą presją na lokalne społeczności. W 2023 roku średnia cena domu na Oahu przekroczyła 1,1 miliona dolarów, a czynsze osiągały astronomiczne kwoty. Codzienne życie stało się drogie. Hawaje importują większość towarów, co podbija ceny żywności, paliwa i podstawowych produktów. Jaki jest tego efekt? Cóż, nie trudno się domyślić. Hawajczycy opuszczają swoje wyspy. Coraz więcej rdzennych mieszkańców wyprowadza się na kontynent, szukając bardziej przystępnych warunków do życia. Dziś więcej rdzennych Hawajczyków mieszka poza archipelagiem niż na nim. Kultura, która przez setki lat rozwijała się na tych wyspach, jest zagrożona, a wielkie korporacje i inwestorzy wykupują kolejne tereny, potęgując kryzys mieszkaniowy i poczucie wyobcowania wśród lokalnych społeczności. Hawaje to miejsce pełne kontrastów, na styku historii, kultury i współczesnych wyzwań. Z jednej strony mamy niesamowitą tradycję Polinezyjczyków, ich wierzenia, taniec hula, całą bogatą spuściznę, która przez wieki kształtowała te wyspy. Z drugiej globalne interesy, wojskowe i gospodarcze mocarstwa, które zmieniają ten raj w coś zupełnie innego. Od czasów europejskich odkrywców, przez amerykańską aneksję, aż po współczesne napięcia międzynarodowe. Hawaje zawsze były punktem, w którym krzyżowały się wielkie ambicje. A dzisiaj stoją przed niełatwym zadaniem. Muszą znaleźć sposób, by zachować swoją tożsamość i tradycję, a jednocześnie nadążyć za współczesnym światem. Czy im się to uda? Czas pokaże.